Dzień dobry Państwu. Ja się nazywam Anna Kośnik, jestem instruktorem Pilates i zapraszam Państwa do wspólnych ćwiczeń. Ćwiczenia będziemy wykonywać na krześle. Są one odpowiednie dla osób z nie, niepełnosprawnościami, jak również dla osób pełnosprawnych. Zapraszam serdecznie. Na początek siadamy sobie na brzegu krzesła. Będziemy wykonywać ruchy tułowia. Robimy wdech, otwieramy klatkę piersiową, ściągamy łopatki, barki rotujemy do tyłu, wdech i z wydechem zaokrąglamy plecy. Wdech i wydech. Proszę zauważyć, że tutaj również pracują mięśnie brzucha. Wdech, mostek, klatkę piersiową staramy się wypchnąć do przodu, nabrać dużo powietrza i z wydechem zaokrąglamy plecy, zamykamy klatkę piersiową. Wdech i wydech. To ćwiczenie możecie powtórzyć sobie osiem dziesięć razy. Ono uaktywni nasze core, nasze centrum, tułów, kręgosłup. I uwaga, rozluźniamy się. Siadamy sobie głębiej na krześle. Będziemy pracować nad obręczą barkową. E, unosimy ręce, wyciągamy je do przodu, robimy wdech i z wydechem będziemy odwodzić ramię do tyłu. Wdech, wydech. Staramy się patrzeć za naszą dłonią. Wdech i wydech. Cały czas też pilnujemy, aby brzuch był aktywny, lekko napięty. Wdech i wydech. To ćwiczenie wykonaj od ośmiu do dziesięciu razy na obydwie strony. I uwaga, przysuwamy barki do uszu. Będziemy pracować barkami najpierw do góry i następnie robimy krążenia. Wdech i wydech. Nie zapomnij o spokojnym oddechu. Pracujemy barkami do przodu, krążenia, hop. I uwaga, łączymy ze sobą dłonie. Dłoń na, nakładamy na dłoń, wysoko łokcie, opuszczamy dłonie, wdech, z wydechem unosimy dłonie aż pod samą brodę.
Wdech i wydech. W tym ćwiczeniu staramy się, aby pracowały nasze łopatki, czyli z wydechem, wtedy kiedy unosimy w górę dłonie, łączymy łopatki, staramy się je ściągnąć mocno. Mięśnie brzucha również tu pracują. Wdech, wydech, wdech, wydech. I takich ćwiczeń również od ośmiu do dziesięciu razy możemy sobie wykonać. Opuść ramiona w dół, wdech, z wydechem opuść ramię, wdech, wydech. Pamiętaj, aby Twoje mięśnie brzucha były aktywne. Staramy się, aby kolce biodrowe pozostawały na tym samym poziomie, czyli nasza miednica jest stabilna, natomiast staramy się pracować samym tułowiem. Wydech dół, wdech, wydech. Wdech, wydech i też zrób od ośmiu do dziesięciu razy na każdą stronę. I rozluźniamy się. Ok, usiądź sobie bokiem na krześle. Wydłuż plecy, wydłuż kręgosłup, wyprostuj się, zrób wdech i z wydechem skręć tułów, tak aby klatkę piersiową, przód klatki piersiowej przyciągnąć do oparcia krzesła. Wdech, rozluźnij się delikatnie, postaraj się wydłużać kręgosłup i z wydechem jeszcze bardziej skręć się. Staraj się, aby Twoje barki pozostawały w jednej linii. Jedną ręką przyciągaj się, tą, która jest położona dalej od oparcia krzesła, drugą staraj się odpychać. Wdech, wydłuż kręgosłup i z wydechem jeszcze raz skręć się. Wystarczy wykonać trzy powtórzenia na jedną i na drugą stronę. Powolutku powróć. Zrób to samo na drugą stronę. Usiądź bokiem na krześle. Złap dłońmi za oparcie krzesła. Wydłuż się, wdech i z wydechem jedną ręką przyciągamy się, czyli tą dalszą, a tą bliższą odpychamy. Wdech, rozluźnij się, wydłuż kręgosłup, z wydechem skręć. Wdech, wydłuż kręgosłup, z wydechem skręć i popracuj trochę rękoma, aby jeszcze poprawić ten skręt kręgosłupa. I uwaga, siadamy sobie na brzegu krzesła. Zrób wdech, oddal jak najbardziej dłonie.
I z wydechem zrób skłon. Wdech. Jesteś cały czas jeszcze w skłonie. I z wydechem krąg po kręgu, powolutku sunąc dłońmi po nogach, unieś się w górę. I uwaga, wdech. Z wydechem zrób skłon w przód, wdech. I z wydechem powoli, krąg po kręgu, zroluj kręgosłup od tych niższych kręgów po szyjne w górę. I ostatni raz. Wdech, wydech, wdech i z wydechem powolutku powróć w górę. Usiądź głęboko na krześle. Postaraj się ściągać łopatki, barki lekko zrotuj w dół i do tyłu. Będziemy pracować nad szyją. Zrób wdech, popatrz w lewo, wydech w prawo. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Około pięciu razy wystarczy na jedną i na drugą stronę. Popatrz w górę, opuść brodę, przyciągnij do mostka, wdech, patrzymy w sufit, wydech, przyciągamy brodę do mostka. Głęboko wdech, długi wydech, wdech i wydech. Popatrz przed siebie, delikatnie cofnij brodę, postaraj się mieć cały czas aktywne mięśnie brzucha, ściągnięte łopatki, prawidłową postawę ciała. Wdech z wydechem opuść raz na jedną stronę, przyciągnij ucho do barku, wdech z wydechem na drugą stronę. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ostatni raz, ułóż dłoń tuż nad uchem. Nie musisz tutaj wykonywać żadnej pracy, nie trzeba przyciągać mocno, wystarczy ciężar twojej dłoni. Oddychaj głęboko, zostań tak na trzy, dwa, jeden i rozluźnij. I to samo robimy na drugą stronę, układamy dłoń tuż nad uchem i lekko skręcamy, przyciągamy ucho do barku. Oddychaj głęboko, głęboko wdech i długi wydech. Wdech i wydech, rozluźnij. I uwaga, wdech. Będziemy kończyć ćwiczenia zawsze taką relaksacją. Staramy się oddychać głęboko, do przepony. Wdech Wydech ustami. Wdech nosem. Nabierz dużo powietrza i wydech. Ostatni raz, głęboko wdech do brzucha i wydech. I to już wszystko. Ćwiczenia krótkie, aczkolwiek można wykonać je w przerwie pracy na przykład. Możemy również zrobić sobie kilka serii tych ćwiczeń. Tak, ja zrobiłam jedną tylko serię każdego ćwiczenia. Natomiast jeśli chcesz poćwiczyć dłużej, więcej, oczywiście możesz wykonać kilka serii. Dziękuję bardzo.